Witajcie, witam w kolejnym odcinku 5 ciekawostek na moim kanale. Dziś moim gościem jest Pakol z kanału Machwy i Pakol. Zapraszam. Ciekawostki zaczerpnięte ze strony www.tegoniewiesz.pl. Im bardziej intensywnie żółty jest twój mocz, tym bardziej odwodniony jest twój organizm. Kolor moczu w odpowiednio nawodnionym organizmie to żółty, złoty, słomkowy.
Jeśli budzisz się rano i pierwsze, co robisz, to sprawdzanie Facebooka na telefonie, to znak, że jesteś w zaawansowanej fazie uzależnienia od mediów społecznościowych.
Kobieta w ciągu kilku sekund zobaczenia mężczyzny po raz pierwszy już wie, czy byłaby skłonna pójść z nim do łóżka.
Ruchome schody zostały stworzone ponad 120 lat temu. W 1892 roku pierwsze ruchome schody opatentował José Renault. Ich konstrukcja nie została prawie wcale zmieniona od tego czasu.
Jeśli ugryzł cię komar, przyłóż w miejsce ugryzienia na kilkanaście sekund gorącą, ale nie parzącą łyżeczkę do herbaty. Ciepło przyłożone punktowo zniszczy białko wstrzyknięte przez komara, który jest odpowiedzialny za silne swędzenie. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej ciekawostek, zostaw tu po sobie ślad w postaci subskrypcji. Nie zapomnij również zajrzeć na kanał mojego gościa, link w opisie. Do usłyszenia.
Cześć!